Jesteś w rządzie koalicji 13 grudnia, drogi PSL-u. Ja nie wiem, jak wy chcecie się pojawiać na najbliższych dożynkach. Na waszym miejscu omijałbym obszary rolne szerokim łukiem, ponieważ jednocześnie w momencie, kiedy niczego nie zrobiliście, pan nie jest w stanie wymienić jednego spotkania bilateralnego pana Krajewskiego, który jest ministrem rolnictwa. Pan próbuje przerzucać odpowiedzialność na polityków opozycji, którzy nie mają tytułu nawet, żeby rozmawiać z odpowiednikami, z ministrami rolnictwa innych państw. Wy nie zrobiliście niczego.
Ale prezydent chciał rozmawiać z Włochami.
I w tym czasie, kiedy została przyjęta tak naprawdę wbity ostatni gwóźdź w trumnę polskiego rolnictwa w postaci tej umowy Mercosur, wy jesteście członkami rządu, który zajmuje się sprawą taką, czy będzie małżonek jeden, małżonek dwa. To są dla was priorytety. Wy jesteście w tym rządzie i się tymi rzeczami zajmujecie. Nazewnictwo, że osoba prowadząca, nie pan redaktor, tylko osoba redaktorska.
Ale wypraszam sobie.
Nie osoba wykonująca pracę
Halo!
To jako przykład.
redaktora.
<laughs> Wypraszam sobie.
I wy jesteście w rządzie, który się tym zajmuje. Tusk już zaczął narrację, że Polacy nic się nie stało. To, co słyszymy po meczach polskiej reprezentacji. Rolnicy nic się nie stało. Co do pytania pana redaktora, czy wystąpić z Unii Europejskiej. Ja jestem zwolennikiem zasady, że nieobecni nie mają głosu. Tak jak w studiu telewizyjnym.
A teraz pan ma głos? Znaczy, wie pan, to jest, nie ma pan głosu.
Mam głos. Ale jestem w studiu, mam głos.
Obecny, obecny.
Proszę pana, a wiecie co, krótko panu powiem, dlaczego zaprosiłem was i zadbałem o to, żeby dzisiaj nie było tu ani jednego europosła.
Obecny.
Dlatego, bo europosłowie mówią już z perspektywy Brukseli i Strasburga. Po pierwsze, to są bardzo dobre uposażenia, wysokie pieniądze, ale po drugie, ja w to wierzę, że oni wierzą w to, o co tam walczą. Przegrywają na każdym kroku, nie mają większości. Socjaldemokraci, chadecja, oni tam rządzą. Liberałowie, oni tam rządzą. Ale ta prawica walczy i myślą, że to ma sens. Tylko że wszystko przegrywają i wcale nie zmienia się układ. Układ po tych wyborach do Europarlamentu jest taki sam.
Bo panie redaktorze, bo Europarlament
Może zmniejszyli stan posiadania, ale ciągle, ciągle dyktują kierunek, w którym podąża Europa, proszę pana.
jest bardzo...
Do 23 roku, kiedy rządziła Zjednoczona Prawica, pakt migracyjny wstrzymany.
Ale Europa się też zmienia, panie redaktorze, nie?
Zielony Ład ETS 2 wstrzymany.
A no właśnie.
Mercosur zablokowany. Nagle Tusk wygrywa i w ciągu 2 lat wszystko się upłynniło.
No i pan redaktor dotknął sedna.
Dlatego pytam, czy sens jest być w Unii, w której nie macie żadnej sprawczości?
Pan
Możecie krzyczeć, ale nie macie żadnej, panie sprawczości. Panie pośle.
redaktor Kłeczek dotknął sedna, szanowni państwo. To było blokowane, ponieważ mieliśmy propolski rząd, który blokował różne niekorzystne rozwiązania z perspektywy Polski. I tak uważam, że niektóre rzeczy można było jeszcze bardziej blokować.
O, właśnie, to chciałem powiedzieć.
Ale to jest z perspektywy Rady Europejskiej, czyli przywódców, gdzie jest prawo weta.
To, co próbuje się w nowych traktatach usunąć, bo z perspektywy możliwości dołączenia do grona przywódców państw, polityków prawicowych, Unia Europejska chce usunąć to prawo weta, ale dopóki jest to prawo weta i my mamy możliwość wetowania tego wewnątrz, to jest dużo skuteczniejsze niż bycie poza grą. Dlatego uważam, że najważniejszym naszym problemem jest to, że nie mamy propolskiego rządu.
A co pan ostatnio zawetował?
Że mamy premiera, no to co pan wymienił,
Co zawetowaliście? Nie, to proszę pana, to inaczej.
to co blokowaliśmy.
To, co blokowaliście, bo tworzyliście mniejszości blokujące.
To, co blokowaliśmy.
Prawo weta w coraz większej spektrum spraw jest odbierane i większością kwalifikowaną zastępowane.
Ale ma pan, tak, to próbą zmiany traktatów.
To faktycznie, ale przez to, że odchodzi się od prawa weta, to już nawet to wasze prawo weta będzie nieskuteczne niedługo.
Trzeba po prostu twardo w Radzie Europejskiej bronić polskich interesów i po prostu nie bać się wywracania stolika eurokratom. A w momencie, kiedy bylibyśmy poza tą strukturą, mogliby na nas po prostu jako na państwo trzecie, stowarzyszeniowe, czy jakieś tam, może nie stowarzyszeniowe, ale tak jak ma Brexit, po Brexicie Wielka Brytania umowę sporządzoną z Unią Europejską, to jest mniej korzystne, uważam. Bardziej korzystne jest twarde stanie na straży polskich interesów, a niestety mamy premiera, który w każdym calu wywiesza białą flagę i on powiedział, że go nikt nie ogra. I rzeczywiście on powiedział prawdę, panie redaktorze. Nikt go nie ogrywa, bo żeby być ogranym, to trzeba stanąć do gry. Trzeba te karty wyłożyć na stół.
Spójrzmy szybciutko, co piszą internauci.